Dzień dobry, dzieci, jak tam minęło po wakacjach? A dobrze, byliśmy w termach maltańskich, w parku. A wy gdzie byliście, chłopacy? No to świetnie, dziewczyny. A wy gdzie byliście, chłopacy? Ja byłem nad morzem, ja też byłem nad morzem. Ale w sensie, że w tym samym miejscu. Ta, oczywiście. A wy, Barbara i Oktawia, gdzie wyście byli? My byliśmy tam, nad morzem też i na jeziorze. Tak, ja byłam z moją przyjaciółką, bo my się tam w ogóle widzieliśmy. Miałaś tego nie mówić. No dobra, no gówno mnie to obchodzi, ale wiesz co? Co? Jajco, dobra. Dobra, skoro już przyszliście do szkoły, do piątej klasy, no to możecie iść do domu. Tak szybko tej w ogóle, Jezu Chryste. Do widzenia, do jutra. Do jutra. Dziękuję, do widzenia, już tu w ogóle jutro przyjdziemy. Dokładnie. Chyba że nigdy przenigdy. Ale szybko minęła ta lekcja w ogóle. Jezu Chryste. No i takie właśnie plany na dziś.